Nazywam się Wiesława Nowak i jestem dyrektorem Wielkopolskiego Ośrodka Doradztwa Rolniczego i mam przyjemność zachęcić Państwa do obejrzenia filmów o naszych gospodarstwach demonstracyjnych. Działalność Wielkopolskiego Ośrodka Doradztwa Rolniczego przyczynia się do transferu wiedzy z obszaru naukowego do praktyki i realizujemy to przez, poprzez szkolenia, demonstracje, pokazy, jak również poprzez doradztwo. W roku dwa tysiące dwunastym Wielkopolski Ośrodek Doradztwa Rolniczego utworzył sieć gospodarstw produkcyjnych. Gospodarstw, które nazwaliśmy gospodarstwami demonstracyjnymi, a które są bardzo zróżnicowane ze względu na swój profil, bo mamy tutaj i gospodarstwa typowo z produkcji zwierzęcej, gospodarstwa roślinne, produkcji roślinnej, czy takie specjalistyczne jak rybackie, szkółkarskie, sadownicze, agroturystyczne czy ekologiczne. Obecnie gospodarstw w naszej sieci, sieci Wielkopolskiego Ośrodka Doradztwa Rolniczego, mamy dziewięćdziesiąt trzy i w ponad połowie, bo w pięćdziesięciu pięciu mamy zainstalowane stacje meteorologiczne. Stacje zakupione właśnie przez Wielkopolski Ośrodek Doradztwa Rolniczego. To stanowi doskonałą bazę edukacyjną, bo trzeba przyznać, że od pierwszego czerwca dwa tysiące dziewiętnastego roku realizujemy projekt o akronimie EDWIN, Internetowa Platforma Doradztwa i Wspomagania Decyzji w Integrowanej Ochronie Roślin, i prowadzimy go właśnie w gospodarstwach demonstracyjnych. Tam realizujemy założenia polityki unijnej, dyrektywy unijnej sto dwadzieścia osiem z dwa tysiące dziewiątego roku, mówiącej o zasadach ochrony roślin, zakres właśnie w integrowanej ochronie roślin. Stacje meteorologiczne są bardzo ważnym, bardzo ważnym narzędziem. I przez te osiem lat, bo dzisiaj mamy rok dwa tysiące dwudziesty, w naszych gospodarstwach demonstracyjnych przebywało bardzo dużo grup ludzi. Byli to rolnicy nie tylko z naszego województwa, ale były to grupy studentów, uczniów z krajów unijnych, z Francji, z Niemiec, co daje pogląd, że nasze gospodarstwa demonstracyjne, nasza produkcja rolnicza w województwie wielkopolskim jest na dosyć wysokim poziomie.
Dziś z naszą kamerą udamy się do Pyszczynka, gdzie znajduje się gospodarstwo rodzinne państwa Scherfenbergów. Specjalizacja gospodarstwa to bydło mięsne rasy Limousin i Charolais, nastawione na produkcję buchajów i jałowic hodowlanych.
W gospodarstwie utrzymujemy dwieście sztuk bydła mięsnego, z czego osiemdziesiąt sztuk to są matki hodowlane, siedemdziesiąt krów rasy Limousin i dziesięć krów rasy Charolais. Staramy się cały czas zwiększać postęp hodowlany. Współpracujemy z firmą francuską Interlim, która zaopatruje nas w nasienie najlepszych europejskich buchajów hodowlanych.
W stadzie od kilku lat stosowana jest inseminacja matek nasieniem sprowadzanym z Francji, ale także część krów kryta jest haremowo.
Rasą bydła Limousin zajmujemy się od dwa tysiące trzeciego roku. Jest to pierwsza rasa bydła mięsnego, jaką sprowadziliśmy do naszego gospodarstwa. Znajdujemy się aktualnie na grupie jałówek i pierwiastek. Co roku cała grupa jałówek oraz pierwiastek jest w stu procentach inseminowana. To jest najlepszy potomek naszej najlepszej krowy, która była zainseminowana buchajem Bananier. Kryje w naszym gospodarstwie dwadzieścia procent krów niespokrewnionych z nim. Ponadto jeździ także na wystawy krajowe i regionalne.
W gospodarstwie wdrażane są innowacyjne praktyki hodowlane, między innymi stosuje się embriotransfer zarodków.
Dwa lata temu zdecydowaliśmy się na pierwszy embriotransfer w rasie bydła Limousin. Zarodki były sprowadzone z Francji o najwyższym, o najwyższej wartości hodowlanej, z których udało się pozyskać dwa buchajki i jedną jałówkę.
Gospodarstwo współpracuje także z Wielkopolskim Ośrodkiem Doradztwa Rolniczego.
Rasa, która stoi za nami, jest to rasa bydła Charolais. Zaimportowaliśmy dziesięć jałówek z Francji o bardzo wysokim indeksie hodowlanym przy współpracy właśnie Wielkopolskiego Ośrodka Doradztwa Rolniczego dwa lata temu. Pierwsze pięć jałówek i w tym roku kolejne pięć jałówek.
Większość naszych zwierząt hodowlanych jest pastwiskowana, aby ten rozwój przebiegał w sposób prawidłowy.
W gospodarstwie prowadzona jest także sprzedaż bezpośrednia świeżego mięsa wołowego. Gospodarstwo ma na swoim koncie także liczne sukcesy.
Od pięciu lat bierzemy udział w wystawach hodowlanych z dosyć dużymi sukcesami. Już na pierwszej wystawie, na którą jechaliśmy z dwoma młodymi buchajkami do dwóch lat, jeden z nich zdobył tytuł czempiona na pierwszej krajowej wystawie bydła mięsnego.
Kontynuacja i doskonalenie wyżej wymienionych rozwiązań oraz wdrażanie nowych, innowacyjnych to główny cel braci Scherfenbergów.